Yeah. Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust nobody, quick to trigger. Nobody call up the gang and they come and get gang. Cry me a river, give you a tissue. Bad and bullshit, bad. Cooking up dope with a Uzi. My niggas are savage, ruthless. We got thudders and hundred rounds.
Ej, impra!
Co jest znowu alarm? Kurwa, czemu to nie?
Pięknie, że mnie
Kabum! No i nie mamy gdzie mieszkać. Gdzie teraz będzie nasz dom?
Ja wiem, gdzie dom.
Chce mi się sra...
Słyszałeś coś?
Nie. Popatrz na radar.
O cholera.
Ach, co za piękny dzień, na pewno nic złego nie może się stać.
Tam gdzie gnój mój, tam jest dom mój. Wypierdalać mi ze stodoły. Nie! Bo jak się tam kurwa przejdę. Moja chałupa! A, nie chce mi się. Kornel!
Co, tato?
Weź chodź tu zadzwoń na policję.
Ale tato, ja się boję.
No to przynajmniej daj mi ten komputer.
To telefon.
Komputer, telefon, jeden chuj, dawaj tu go.
Masz.
Już? Tak szybko?
No, mamy teleporty. Wreszcie ten rząd zaczął myśleć.
Chodzi o tą starszą panią w stodole.
Ta chora baba na łeb wpruła się tam i pewnie wszystko porozdala.
Proszę natychmiast opuścić ten budynek. Słyszy mnie pani?
Nie!
A, co to jest?
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Proszę, niech pan nam pozwoli zostać. Nasz dom się zawalił. Oj, nie, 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 nie. Nie ma mowy. Obiecuję, dopilnujemy porządku w środku. Nadal mnie nie przekonałeś. Będziemy pilnować pana gospodarki, kur, ogródka. Dobrze się znamy na tym, szczególnie na kompoście. Pilnuj!
Proszę, niech pan da im szansę.
Ech, no dobra, niech wam będzie, ale macie nie hałasować w nocy i macie naprawić tę dziurę w ścianie. Ui, na bombę! Hurra, nowy domek!
Raindrop, drop top, drop top, smoking on cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga.